Halo, halo, tu PAPM Podcast, a to jest Piątek, Piąteczek, a więc Piątunio. Dokładnie tydzień temu pojawiła się pierwsza śniadaniówka z tej serii i tego dnia świętowaliśmy urodziny PAPM Podcast. Wschód słońca za 9 minut, a zachód o 18:53. Imieniny świętują m.in. Nikodem, Roland, Dolores, Maria, Walerian i Lolita. Wczoraj na kanał Cyberpunk trafił tak zwany filmowy zwiastun dodatku do gry Cyberpunk 2077 Widmo Wolności. DLC ukaże się 26 września, czyli za 11 dni. Graliście w Cyberpunka? Jak wam się podobała rozgrywka i sama produkcja? Jeśli interesuje was to uniwersum, na dzisiejszym Witaj Piątku PAPM Channel znajdziecie coś ciekawego na ten temat. A teraz coś nieco vlogowego. Jutro jadę do Energylandii. Przynajmniej planuję pojechać. Nie byłem tam już od kilku lat, bo nie przepadam za takimi rozrywkami, ale braterski obowiązek sprawił, że zamierzam pojechać. Planuję w luźnym monologu opowiedzieć wam o moich wrażeniach z wizyty w tym parku rozrywki. Mam nadzieję, że pomogłem wam wstać i zacząć weekend z PAPM Podcast. Urodziny minęły, więc wrócę do polecania kanału PAPM Channel, na którym również znajdziecie ciekawe materiały. Ja jestem Krzysiek, a to było dzisiejsze Piątunio. Zostańcie z PAPM Podcast. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2023.